Cześć, witam w kolejnym odcinku. Zagrajmy w skoki narciarskie 2006 i kontynuujemy sobie naszą tutaj karierę. Tak już nie wiem, ile się jeszcze będzie ciągnąć ta gra. A 4 skoki, okej. To lecimy. Chyba nic nie muszę ustawiać. Jedynie sobie przypomnieć, jak gra się, bo gram co tydzień.
Oto przed nami po raz kolejny konkurs skoków narciarskich.
Po sezonie chyba na raz.
Sezon.
Proszę Państwa, czekamy na...
I okej.
Jesteśmy ciekawi, co pokaże ten zawodnik.
Jaki wiatr z lewej. To taki dość słaby, więc nie powinno być źle. Byleby tylko dobrze się wybić, jak to zwykle bywało. Z tym ciężko. Jest dobrze.
Znakomicie się wybił.
No i nawet leci, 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 leci. Coś go... Dobra. A i telemark zepsułem.
W miarę dobrze jednak bez telemarku.
Tak powoli to szło i...
Był to skok na bardzo...
A jak czwarty?
Przed Państwem.
Nie, no nie jest źle.
Jesteśmy ciekawi, co pokaże ten zawodnik.
Jak na w ogóle jakieś takie dziwne wrażenie, jak się patrzy na tą grę, to i tak jakoś tak dziwnie mi się skacze, ale
Dobrze wyszedł z progu?
dobry skok oddałem, to jest git. Czyli dobry, no nie, było tragicznie.
To dzisiaj jeden z najdalszych.
O, no i lepiej, fajnie.
Oto tabela.
Czyli formy nie straciłem.
Jesteśmy ciekawi, co pokaże ten zawodnik.
To miłe.
Wystartował.
Wystartował.
Poprawne wybicie.
Oho, no to już bym pokazał. Na wybiciu. Chociaż i tak daleko poleciał.
Perfekcyjnie wylądował.
200?
Był to skok na...
Przy takim wybiciu?
Oto przed Państwem tabela z wynikami dzisiejszych...
Nieźle, pierwszy, fajnie. Lecimy dalej. Tylko sobie rozwój machnę. Oho, to sobie chyba 3 skoki już damy na dłużej. No, już teraz można walić po tyle. A ciekawe, co by było, jakbym 4 dał. Będzie trzeba spróbować na formie.
Zapraszam. Ciekawe, jaki skok...
Na belce widzimy oczekującego na skok zawodnika.
Albo w ogóle na czymkolwiek. Wow, ale teraz wieje. No i będzie ciężko.
I rozpoczął skok.
Śnieg sobie tu spokojnie spada, ale nie ma tak zepsuć wybicie.
Mocno wyszedł z progu.
W sumie nie jest źle.
Znakomite lądowanie.
No i 133 na skoczni 120.
Oto wyniki.
Fajnie. Chyba będę... Nie!
Wystartował.
<laughs> Jak to zmaściłem?
Mocno wyszedł z progu. Znakomite lądowanie.
Ale nie było źle, 124.
Oglądają.
Będę pomijał teraz rundy kwalifikacyjne.
Publiczność liczy na tego skoczka.
Bo już za dużo tych skoków.
I rozpoczął skok.
O 30 za dużo jest z rundami kwalifikacyjnymi. A w nich skacze najwięcej to.
Doskonałe wyjście z progu.
To dzisiaj jeden z najdalszych skoków.
Wow, na płaskim wylądowałem już.
Jesteśmy ciekawi,
Oto przed Państwem tabela z wynikami dzisiejszych.
Dobra, pierwszy. <laughs> A mi się fuksa dzisiaj. O, reklama telewizyjna. Pewnie reklamowałem narty. No nic, to rozwój, walniemy sobie trening i może 4 skoki na dużej na formę. Przeszedł sprawnie? Na 4 skokach? Wow, ładnie teraz on już jest hardcore, ten mój skoczek.
Dzień. Proszę Państwa, popatrz.
Dzień dobry.
Ciekawe jaki.
Pomiń skok.
Na treningach dobrze spisywał się skoczek, którego właśnie widzimy.
Dobra. Wiatr słaby, 0,1. To będzie się leciało jak w książce.
Dobrze wyszedł z progu?
Żeby się tak jeszcze wybijało. A i przy takim wietrze ciężko jest być pierwszym, bo boty tak samo daleko skaczą.
To dzisiaj jeden z najdalszych skoków.
Chociaż nie.
Oglądają Państwo. A na rozbiegu jest kolejny zawodnik.
Boty nie mają 50 do siły wybicia punktów.
Mała prędkość na początku.
Znakomicie się wybił.
I nudy. Tylko przy lądowaniu będzie lipa. A nie, jednak nie.
To dzisiaj jeden z najdalszych.
138. No i git. Kalendarz. No jeszcze jedno. To sobie rozwój strzelimy. Co? <laughs> Technika lotu. Dobra, zapisz. Lecimy.
Witamy na zawodach w skokach narciarskich. Właśnie oczekujemy na kwalifikacje do dzisiejszego konkursu, w którym
No, fajnie, że
Na trening.
jest.
czekamy na kwalifikacje, ale je na nie nie czekam, ja sobie je pomijam i lecę!
Teraz oglądamy skoczka, który właśnie zajął miejsce na belce startowej.
50, 60, 70, 80, żeby mój skuter się tak rozpędzał. Oj, smaściłem wybicie. Ale i tak daleko.
O, bardzo daleki skok! Oglądają.
Co? Z takim wybiciem tak poleciałem?
A na rozbiegu jest kolejny zawodnik.
Co z tą grą?
I ruszył.
Przecież po prostu te staty mam takie, że to tak już jak cymbał latam. Jak jakiś worek foliowy.
Znakomicie się wybił.
Nieważne jak się go rzuci, jak jest wiatr, to poleci, no nie?
O, bardzo daleki skok. Tak wygląda tabela końcowa dzisiejszego konkursu.
133, jak tam było wcześniej? Nie no, słabo skoczyli. O, umowa ze sponsorem się skończyła, jak miło. No i to jeszcze tacy marni. Rozwój, trening, 4 skoki na dużej na formę. No, teraz fajnie, forma po 8. Dobra. Nie, już nie miało być startu.
Dzień dobry.
Okej, to w następnym będzie 4.
Publiczność. Na sygnał do rozpoczęcia skoku oczekuje kolejny zawodnik.
Hops. O, i kwalifikacji nie lecę. No do dupy.
Mocno wyszedł z progu.
To jest tak, z jednej strony nie trzeba się starać, ale z drugiej strony trzeba, żeby się zakwalifikować.
O, bardzo daleki skok.
Bo czasami z głupoty można by się nie dostać. I wtedy by było niewesoło.
Na belkę wchodzi kolejny skoczek.
Odbił się od belki startowej.
Hop.
Doskonałe wyjście z progu.
Hop, hop, skaczą teletubisie, hop, hop. No nie, znowu.
To dzisiaj jeden z najdalszych skoków.
Co on w ogóle? Patrz na sznurowadła, czy co? Tak jakoś dziwnie ten łeb poszedł w dół.
Teraz czas na następnego skoczka.
Następny skoczek, czyli ja.
Mocno wyszedł z progu.
Wow, ale mnie zaciągnęło. I lądowanie i 129, no słabiej.
Znakomite lądowanie. Osiągnął
Tak.
Ale i tak pierwszy. Dobra, to komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie i do usłyszenia.